Cześć, siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj mamy czwartek, jest godzina ósma trzydzieści. E, dodaję dla was teraz właśnie film. Przesłałem również dla was shorta. Jest bardzo ładny poranek. Jak widzicie za mną w tle. E, wkleję wam tutaj teraz zdjęcie przed chwilą. Teraz wyszedłem na papierosa przed chwilą, jak e, leżałem w łóżku. E, to kot do mnie przyszedł, teraz wam pokazuję się tutaj gdzieś zdjęcie. Jak, e, jak się na mnie położył, jak się przytulał i miział się. No. A ja serdecznie was zapraszam na ten odcinek. Tak więc do zobaczenia za chwilę. Siema! A tutaj sobie leży kot. Widzowie, właśnie będziemy rozpalać w piecu. Zobaczcie widzowie, jaki mamy obiad podstawiony pod nos. Dzisiaj będzie spaghetti. Spaghetti zrobione przez teściową. Wygląda pycha, tutaj już woda się gotuje na makaron. Tak się prezentuje obiadek na talerzu. Życzcie nam smacznego. No tak więc widzowie, my już właśnie po obiadku. Wykąpałem się, przebrałem. Jest gorąco, tak więc włączyłem sobie wiatrak w pokoju. Niedługo będziemy jechać, tak więc zabiorę was w małą traskę samochodem. No. I chciałem wam jeszcze powiedzieć, że bardzo wam dziękuję za te trzysta trzydzieści subów, które dla mnie wbiliście na ten moment, co nagrywam tego vloga. Mamy trzysta trzydzieści subów na kanale. Dziękuję wam bardzo. Lecimy po te czterysta. Yo! Cześć, siemaneczko widzowie. Eee, Wróciliśmy już z traski. Byliśmy u cioci mojej dziewczyny. Chciałem wam ponagrywać trochę z, z samochodu, trochę drogę i w ogóle. Ale niestety rozładował mi się telefon, wyłączył się, a teraz nagrywam swoim drugim telefonem. Już wróciliśmy, a niestety go nie miałem, nie miałem nic, żeby coś wam nagrać. No, wróciliśmy i zaraz będziemy sobie rozpalać ognisko. E, tak więc pokażę wam trochę ognisko, ponieważ e, to już ostatnie ognisko na urlopie. Bo niestety w sobotę wyruszamy. Dzisiaj mamy czwartek, a w sobotę wyruszamy. Tak więc schodzę na dół i myślę, że niedługo rozpalamy ognisko. Tak więc zabieram was ze sobą. No, tak więc widzowie, szykujemy już właśnie drewienka na ognisko. Zaraz będziemy rozpalać, tak więc widzimy się za chwilę. Tak więc, jak widzicie, już się rozpaliło ładnie.
Najwyżej poparzymy siebie dziś nawzajem. Gorące ciała dotykiem można leczyć. Dziś odnajdziemy.
No, tak więc właśnie jem sobie kiełbaskę, a tu się pali ognisko.
Z prawej strony Skóraś, Skóraś i Milik! Kto tutaj tę piłkę dobije? Nikt na Testar dobija na rzut rożny.
Arek tam swo, tak w swoim stylu wydawało się, że już jest po dobrym zagraniu. Podanie przeciągnięte, a tutaj w ekwilibrystyczny sposób złapał jeszcze futbolówkę Arek Milik. Nie spodziewał się tego absolutnie nikt.
No, tak więc widzowie, jak widzieliście, oglądamy mecz. Tak więc dzisiaj już nie będę nic nagrywał, może jakieś przebitki z meczu. Ale widzimy się jutro. Siema.